Ciągłe inwestycje, certyfikaty Samorządowy Lider Edukacji, nagroda Samorząd Przyjazny Oświacie i jej pracownikom. To w sferze szkolnej osiągnęła gmina Niemce. 14 października w Zespole Placówek Oświatowych w Ciecierzynie był obchodzony Dzień Edukacji Narodowej.
Ja myślę, że młodzież dziś sama rozumie, iż wykształcenie jest podstawą funkcjonowania w dorosłym życiu w sposób jak najkorzystniejszy. Jak obserwuję wyniki nauczania, zarówno nauczyciele, jak i uczniowie są bardzo zaangażowani w pozyskiwanie wiedzy, wchłaniają tą wiedzę w sposób oczywisty, w sposób bardzo taki skuteczny, sprawny.
Na święcie wójt nagrodził najbardziej zasłużonych dyrektorów i nauczycieli placówek z 7 miejscowości gminy Niemce. Sam również został odznaczony medalem Komisji Edukacji Narodowej za całokształt działań dla rozwoju edukacji. Medale KEN otrzymali też Elżbieta Topyła, dyrektor przedszkola publicznego w Niemcach, i Mirosław Studniewski, dyrektor szkoły w Ciecierzynie, nagrodzony przed świętem w siedzibie kuratorium.
Jest wielu dobrych nauczycieli, nie da się wszystkich nagrodzić, wszystkich uhonorować, natomiast ci, którzy otrzymali, są właśnie takim symbolem. Na pewno w tej gminie znalazłoby się jeszcze wielu innych nauczycieli, którzy mogliby z powodzeniem dostać jedną z nagród.
Gmina Niemce, ale wiele samorządów bardzo dużo uczyniło od czasu, kiedy to samorządy przejęły odpowiedzialność za edukację, bo społeczność lokalna wie, jak bardzo ważne jest dobre wykształcenie dzieci, dobre warunki nauki i nie szczędzi pieniędzy swoich mieszkańców na tego typu cele.
Część artystyczna przygotowana przez uczniów była podziękowaniem dla nauczycieli różnych przedmiotów. Każdy z nich usłyszał piosenkę dla siebie. Nauczyciele z gminy Niemce chętnie zrzeszają się. W gminnym oddziale ZNP działają aż 104 osoby.
Ten samorząd, ten wójt zrobili dla edukacji bardzo dużo. Wystarczy popatrzeć na nowe obiekty, jakie powstały na terenie gminy w ostatniej kadencji, chociażby sala gimnastyczna w Dysie, przedszkole w Niemcach, również takie mniejsze obiekty, prawda, przedszkole w Nasutowie jeszcze. Także myślę, że tutaj należą się słowa podziękowania samorządowi za tą kadencję.
To nie jedyne gminne inwestycje. Obecnie trwają prace adaptacyjne budynku w Niemcach na potrzeby żłobka. W Ciecierzynie i w Dysie wybudowano boiska, powstały nowe place zabaw w innych miejscowościach. Gmina wspiera realizację unijnych projektów dla lepszej edukacji. Tego oczekują lokalne społeczności.
Środki finansowe były w sposób jasny i przejrzysty wydawane, a tutaj powiem w szczególności w miejscowości Ciecierzyn. Rozbudowaliśmy się, miejscowość Ciecierzyn bardziej jest urokliwa.
Mądry nauczyciel i rozbudowana baza dydaktyczna to dobra edukacja. Czego życzyć nauczycielom w ich dniu?
Uśmiechniętych, zadowolonych uczniów ze swoich nauczycieli, żebyśmy mieli z kim pracować.
Jak najwięcej dzieci w szkole. <laughs> Myślę, że to jest pierwsze życzenie wsparcia ze strony rodziców. No i w ogóle takich wsparcia właśnie dalszego ze strony gminy.
Niczym światło w próżni, nie wiem, co traci ten, kto się spóźni. My czekamy pod sali progiem, matematyka jest naszym Bogiem.